Uczniowie, czy wiecie, że maj jest miesiącem szczególnym w historii Polski? W pierwszych trzech dniach maja obchodzone są w Polsce trzy ważne święta. 1 maja, który zapisał się jako Międzynarodowe Święto Pracy, obchodzone nie tylko w Polsce, ale i na świecie. W tym dniu szczególnie podkreśla się rolę pracy w życiu człowieka. W Polsce jest świętem państwowym od roku 1950.
Jak myślicie, dlaczego praca w życiu każdego człowieka jest taka ważna? Że można by było cały dzień leżeć w łóżku i leniuchować, nic nie robić. Co by było, gdyby ludzie nie pracowali?
Wszyscy dla wszystkich. Murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania, ale gdzieś by co uszył, gdyby nie miał mieszkania? A i murarz by przecież na robotę nie ruszył, gdyby krawiec mu spodni i fartucha nie uszył. Piekarz musi mieć buty, więc do szewca iść trzeba. No a gdyby nie piekarz, to by szewc nie miał chleba. Tak dla wspólnej korzyści i dla dobra wspólnego wszyscy muszą pracować, mój maleńki kolego.
2 kwietnia ustanowiony został Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Dzień Flagi jest jednym z najmłodszych świąt państwowych, dlatego też tym bardziej należy go propagować i jak najczęściej o nim mówić. Kolory flagi polskiej towarzyszą nierozerwalnie dziejom historycznym naszego narodu, a są nimi czerwień symbolizująca przelaną krew w walce w obronie kraju oraz biel symbolizująca wartości duchowe, czystość i niepokalanie.
Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Święto Narodowe 3 maja obchodzone jest w ramach upamiętnienia uchwalenia Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w 1791 roku. Autorami konstytucji byli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki i Hugo Kołłątaj. Była to pierwsza w Europie i druga na świecie ustawa regulująca ustrój prawny państwa.
Maju, maju, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie.